Czy karma, którą na co dzień podajemy psu, może po cichu niszczyć jego serce? To pytanie w ostatnich latach spędzało sen z powiek i właścicielom, i weterynarzom. Dzisiaj, opierając się na solidnym artykule z 12 numeru fachowego pisma Życie Weterynaryjne, przyjrzymy się bliżej temu zaskakującemu powiązaniu. Chodzi o związek między popularnymi dietami a bardzo groźną chorobą serca, czyli kardiomiopatią rozstrzeniową. Zobaczmy, co odkryło to naukowe śledztwo. Okej, przejdziemy przez to krok po kroku. Zaczniemy od samej zagadki medycznej, potem przeprowadzimy małe dochodzenie w psiej misce, żeby znaleźć głównego podejrzanego, a na koniec sprawdzimy, jak powinna wyglądać idealna dieta dla zdrowego serca i co można zrobić w ramach profilaktyki i leczenia. No dobrze, od czego to się wszystko zaczęło? Ano od zagadki. Kardiomiopatia rozstrzeniowa, w skrócie DCM, to choroba, którą zwykle kojarzono z konkretnymi, dużymi rasami psów, takimi, które mają do niej po prostu predyspozycje genetyczne. A tu nagle zaczęła się ona pojawiać u psów, które teoretycznie nigdy nie były w grupie ryzyka. I właśnie wtedy w gabinetach weterynaryjnych i w domach na całym świecie zawisło to jedno kluczowe pytanie. Czy to możliwe, żeby odpowiedź kryła się w czymś tak zwyczajnym jak codzienna karma? To stało się punktem wyjścia do naprawdę poważnego śledztwa.
Zanim ruszymy dalej, wyjaśnijmy sobie na szybko, czym właściwie jest to DCM. To jest naprawdę poważna sprawa. Wyobraźmy sobie serce, którego komory rozciągają się jak przepompowany balon. Sam mięsień sercowy staje się przez to słaby, wiotki i po prostu traci siłę, żeby efektywnie pompować krew. A to niestety prowadzi do niewydolności całego organizmu.
Dobra, to teraz czas na samo sedno dochodzenia. Kiedy problem stał się głośny, do akcji wkroczyła amerykańska Agencja Żywności i Leków, czyli słynna FDA, która rozpoczęła oficjalne śledztwo. Ta oś czasu pokazuje, że to nie stało się z dnia na dzień. Pierwsze alarmujące sygnały pojawiły się już w 2014 roku. 4 lata później, w 2018, FDA wzięła sprawę na poważnie, a w 2019 roku opublikowano raport, który dosłownie zatrząsł rynkiem karm i jasno wskazał, że choroba ma związek z dietą. Między 2014 a 2019 rokiem do FDA zgłoszono dokładnie 524 przypadki DCM-u u psów i kotów. Może się wydawać, że ta liczba nie jest jakaś gigantyczna, ale w świecie weterynarii była na tyle nietypowa i znacząca, że zapaliła wszystkie możliwe czerwone lampki.
Śledczy bardzo szybko znaleźli pierwszy, niezwykle wyraźny wspólny mianownik. Okazało się, że aż 97% wszystkich zgłoszonych przypadków dotyczyło psów, które jadły suchą, komercyjną karmę. To był kluczowy trop, który pozwolił mocno zawęzić poszukiwania.
No dobrze, ale co dokładnie charakteryzowało te karmy? Obserwacje FDA były tu bardzo precyzyjne. W niemal wszystkich przypadkach powtarzały się te same elementy. Były to formuły bezbrzoże, miały wysoką zawartość roślin strączkowych, takich jak groch czy soczewica, a głównym źródłem węglowodanów były ziemniaki. Często też były to diety oparte na jednym źródle białka.
Wszystkie te tropy, wszystkie te poszlaki prowadziły śledczych w jednym kierunku.
Do jednego głównego podejrzanego w świecie dietetyki. Chodzi o aminokwas o nazwie tauryna, a właściwie o jego potencjalny niedobór.
Czym w ogóle jest ta tauryna? Artykuł z Życia Weterynaryjnego tłumaczy to bardzo prosto. To jest absolutnie kluczowy związek dla prawidłowej pracy serca. Działa jak taki precyzyjny kontroler ruchu. Reguluje poziom wapnia w komórkach mięśnia, co jest niezbędne do każdego jednego skurczu. A do tego jest jak ochroniarz, bo chroni serce jako silny przeciwutleniacz.
I tu, słuchajcie, dochodzimy do sedna problemu. To porównanie pokazuje to doskonale. Białko zwierzęce to naturalne, bogate źródło tauryny i jej cegiełek. Z kolei białko roślinne, którym w dietach bezzbożowych zastępowano zboża, jest jej praktycznie pozbawione. Wniosek nasuwa się sam. Karma, która opiera się głównie na roślinach strączkowych, może prowadzić do bardzo niebezpiecznego niedoboru tauryny.
Co gorsza, psy, w przeciwieństwie na przykład do kotów, potrafią same produkować taurynę, ale ich zdolności w tym zakresie są ograniczone, zwłaszcza u dużych ras. Jeśli więc dieta dostarcza bardzo mało budulca, organizm psa po prostu może nie nadążyć z produkcją, a to staje się już bezpośrednim zagrożeniem dla jego serca.
Ale tauryna to nie wszystko. Artykuł z Życia Weterynaryjnego bardzo mocno podkreśla, że dbanie o psie serce to podejście kompleksowe. Zobaczmy więc, jakie są pozostałe, równie ważne elementy zdrowej diety. Kolejny niezwykle istotny element to właściwy stosunek kwasów tłuszczowych omega-6 do omega-3. Idealnie powinien on wynosić między 1 do 1 a 3 do 1. Dlaczego to takie ważne? Bo kwasy omega-3, które znajdziemy głównie w oleju rybim, mają potężne działanie przeciwzapalne i działają na serce jak tarcza ochronna.
Artykuł wskazuje też na dwa kluczowe suplementy. L-karnityna to taka ciężarówka, która transportuje kwasy tłuszczowe prosto do komórkowych elektrowni, czyli mitochondriów, a koenzym Q10 jest tam jak iskra zapłonowa. Oba są absolutnie niezbędne dla paliwa, którego serce potrzebuje, żeby pracować bez przerwy.
O czym jeszcze trzeba pamiętać? Fundament to zawsze wysokiej jakości białko zwierzęce. Kropka. Do tego dochodzi odpowiedni poziom sodu i potasu, żeby kontrolować ciśnienie krwi, no i cała armia przeciwutleniaczy, które walczą z uszkodzeniami komórek. Nie można też zapominać o innych ważnych aminokwasach jak glutamina i arginina. No dobrze, zbierając to wszystko razem, dochodzimy do kluczowych wniosków. Co to wszystko oznacza, jeśli chodzi o zapobieganie, ale też leczenie chorób serca u naszych psów?
Ten cytat z podsumowania artykułu mówi w zasadzie wszystko. Dieta to nie jest jakiś tam dodatek do leków. To jest absolutny fundament, który może zdecydować o skuteczności leczenia i o jakości życia naszego psa. Słowa autora, doktora Jacka Wilczaka, nie pozostawiają tutaj żadnych wątpliwości.
Jaki jest więc ostateczny wniosek? Chyba bardzo prosty, ale jednocześnie niezwykle ważny. Nie chodzi o to, żeby ślepo podążać za modą na karmę bezzbożowe czy jakieś inne, ale o to, żeby podejmować świadome, oparte na wiedzy decyzje. To, co ląduje w misce, ma bezpośredni wpływ na zdrowie serca i całego organizmu naszego psa.
Pozostaje więc to kluczowe pytanie. Jak możemy świadomie wybierać to, co jest naprawdę najlepsze dla naszych psów? No cóż, czytanie etykiet ze zrozumieniem, poznawanie potrzeb żywieniowych i regularne rozmowy z dobrym lekarzem weterynarii to jest absolutna podstawa, żeby zapewnić naszym czworonogom długie i, co najważniejsze, zdrowe życie.
Jeśli to omówienie oparte na artykule z życia weterynaryjnego pomogło Wam lepiej zrozumieć ten ważny temat, to koniecznie zasubskrybujcie kanał AkademiaZoo. Znajdziecie tam znacznie więcej rzetelnej, sprawdzonej wiedzy prosto od ekspertów. Dzięki i do zobaczenia.